Cześć, jestem Alicja i od 12 lat podróżuję po Sardynii. Podróżuję i nie mogę przestać. Dziś zapraszam Was na bardzo panoramiczny spacer do wodospadu Gattidai. To jeden z najpiękniejszych wodospadów na wschodnim wybrzeżu Sardynii. W odcinku także kilka innych naj. Najlepsze limuzyny, najpiękniejsze modelki, najstarsi Sardyńczycy i najlepsza ekipa trekkingowa. Na tym filmie pokażemy Wam także, którą drogą zdecydowanie nie iść do wodospadu Gattidai i udzielimy wskazówek, jak trafić tam najprościej i najbezpieczniej. 7:30 rano dojechaliśmy na miejsce. Wstaliśmy przed szóstą, żeby obejrzeć wschód słońca i po wschodzie słońca zebraliśmy się w góry. Bardzo popieram takie podejście do trekkingu na Sardynii, żeby wyjeżdżać z domu jak najwcześniej rano i przynajmniej część trasy pokonywać w jeszcze przyjemnym porannym chłodzie. A powrót i tak będzie w pełnym słońcu, w wysokich temperaturach. Często na sardyńskich trasach pieszych znajdziecie jakieś furtki, bramy, cancelli tak zwane. I tutaj mamy nawet na jednym napis Richiudere il cancello, czyli zamknij za sobą bramę. A to dlatego, że to często szlaki idą przez teren prywatny, gdzie na przykład są pastwiska, gdzie przebywają jakieś zwierzęta na wolnym wypasie i żeby one się nie rozlazły gospodarzom na jeszcze szerszy wypas, to proszą oni o zamknięcie za sobą tych bramek. My sobie wygodnym szlakiem w dół. Gdzieś tam pod nami zaczyna się już kanion, w którym w dole płynie rzeka, w której mamy nadzieję się wykąpać, powspinać, poeksplorować, wejść pod wodospad. Czyli czeka nas kolejny piękny dzień na Sardynii. Pięknie widać stąd morze. I te dwie wysepki to prawdopodobnie Isolotto di Ogliastra albo Isola Rossa koło Santa Maria Navarrese. Mija się ją na rejsach po zatoce. Idziemy z aplikacją Maps 3, ponieważ jak już pewnie wiecie z innych filmików, sardyńskie szlaki są bardzo skromnie znaczone. Ale niech Was to nie zniechęca w docieraniu do pięknych miejsc. W porównaniu z przedwczorajszą trasą do jaskini, to ta droga jest super komfortowa. Żadnych krzaków, żadnych wielkich głazów, po których trzeba się wspinać albo spinać. Trekkingowy luksus. No dobrze.
Tędy? Tak. No, ostatnia partia zejścia do wodospadu jest bardzo wymagająca i żałujemy, że nie mamy liny. <laughs> Jedyną linę zostawiliśmy przedwczoraj w jaskini. I tam między drzewami już połyskuje wodospad. Tym oto pięknym kanionem pełnym obsuwających się głazów i ekscytujących momentów doszliśmy do celu na piękny, płaski kamień piknikowy usadowiony na brzegu pięknego basenu, a nad nim cudowny wodospad. Aurelia, ty powinnaś być modelką, a nie amerykańskim żołnierzem. Nie. Oczywiście jesteśmy tu kompletnie sami. Na szlaku też nikogo nie spotkaliśmy i pewnie nie spotkamy. No i wolimy zdecydowanie takie klimaty niż siedzenie w tłumie na plaży. A teraz najmilsza część wodospadowej wycieczki, czyli łażenie po skałkach dookoła z każdej strony, próby dostania się na kolejne piętra wodospadu. Dużo, dużo wspinaczki i aktywności fizycznej, i dużo frajdy i zabawy i adrenaliny. Tam na drugiej stronie Ela i Marek próbują przebić się na naszą stronę rzeki. Wdrapałyśmy się na najwyższe wzniesienie w pobliżu wodospadu. Teraz widzimy jego wyższe partie. Jaki tam jest piękny basenik do kąpania, Aurelia. O, kurde, ale nie wiem, czy tam damy radę dotrzeć. O, chyba że z drugiej strony. Ach, jakie piękne są sardyńskie wodospady i jest ich naprawdę mnóstwo, szczególnie na wschodzie wyspy, w najwyższych górach Supramonte i Gennargentu. I moim zdaniem grzechem jest spędzać wakacje na wschodzie i nie wybrać się chociaż raz w głąb lądu, żeby wykąpać się w krystalicznej, słodkiej górskiej wodzie i podziwiać te cuda sardyńskiej natury. Ostatnie odświeżenie przed ruszeniem w drogę powrotną. Na szczęście nie musimy z powrotem wspinać się tym strasznym kanionem, którym żeśmy tu zeszli. W dole jeszcze słychać szum wodospadu, który opuszczamy. Wspinamy się w górę po ścianie głębokiego wąwozu, na którego dnie płynie wodospad. Ścieżka mało widoczna, ale trochę wskazują ją rozwieszone linki między drzewami.
Znowu jakieś pozostałości.
Gdybyście tu kiedyś szli, to jest tu taki okrągły, płaski placyk. Słychać tu już wodospad w dole. I wtedy trzeba z tego placyku kierować się w dół lekko w prawo, bo jak nie, to wejdziecie do głębokiego, zawalonego głazami kanionu, którym myśmy zeszli w dół po bardzo osuwającym się terenie. Ale wracamy już drogą bardziej komfortową. Na wielu szlakach, w górach i nie tylko na Sardynii, znajdziecie kępy takiego dzikiego tymianku. Wymyśliliśmy sobie taką inhalację i pobudzenie na trekkingu. Otóż rozcieramy końcóweczkę kwiatka, zatykamy jedną dziurkę i wciągamy mocno. No, czuję normalnie tutaj w zatokach palenie, potem druga. O, cudownie się po tym oddycha. Czasem się po tym psika. Może przypomina to trochę naszą staropolską tabakę. No i czujemy jakiś taki przypływ energii po tym zabiegu na szlaku. No super. Po wodospadowych przygodach spacer w miasteczku Villagrande Strissali pełnym ciekawych murali. Szukamy lodów, kawy i czego, Aurelia?
Coca-Coli.
I Coca-Coli, bez której amerykański żołnierz nie przeżyje nawet dnia. No trochę jak w Orgosolo. My to mamy szczęście, bo trafiliśmy do miasteczka w dzień targowy. Mnóstwo ludzi, stragany, ruch. Nawet w miasteczku są wodospady. Wygląda na to, że z tego miasteczka pochodziła najstarsza babcia Włoch, Zia Damiana, 108 lat. A kiedy będę starą kobietą, ciągle będę Sardynię kochała. W całym miasteczku Villagrande Strissali są murale z wizerunkami najstarszych mieszkańców miasta. Tutaj mamy panią Giacolle Lepari, która urodziła się w 1912 i dożyła wieku 105 lat. A tu para nobliwych mieszkańców, Luciano i Maruccia, 102, a drugi jeszcze żyje. Urodziła się pani w 1917, czyli ma dzisiaj 105 lat. Mam nadzieję, że ten, jak i wiele innych odcinków na moim kanale, zachęci Was, żeby odkrywać na Sardynii miejsca w głębi lądu. Bardzo pomogą Wam w tym moje przewodniki, które piszę z wielką pasją i miłością do tej wyspy. I staram się w nich dawać bardzo konkretne wskazówki, jak odnaleźć te cudowne miejsca.